Witam wszystkich. <laughs> Nie, nie tak, <laughs> już witałem się. Dobrze. Witam w dniu dzisiejszym. <laughs> Jak to powiedzieć? Jeszcze raz. Próba, jak mnie słychać i jak mnie widać i czy słychać tą pierdoloną maszynę z zewnątrz. Próba, jak mnie widać i jak mnie słychać i muszę <laughs> wyłączyć kaloryfer, bo znowu napierdala. No. No, no i making próba. What? What?
I don't know how to wash my face.
Go.
Take halat is here, halat? No.
No.
Good.
Próba, czy mnie słychać, czy nie słychać i jak widać. Ok, znowu próba mikrofonu, czy w tym <laughs> filmie będzie coś trzeszczało, czy nie będzie trzeszczało i jak mnie będzie słychać. Ok, próba mikrofonu i próba, czy mnie widać? Czy ja tutaj jestem obecny? No, mówię coś do kamery, czy mnie słychać.
But in English, because we are recording English.
Okay, I'm telling something to the camera, if you can hear me or not, if, if I can, if I can fart now or I, I can, I can't fart.
If you see good, don't fart. <laughs>
<laughs> Thank you.
Wait a second. The arranging nice. Wait. Like this.
Okej, próba, jak mnie słychać. Czy słychać pierdoloną lodówkę, gaz, wszystko. No to takie ciężkie warunki do nagrywania są. Czy mnie dobrze widać? Takie jest ciężkie życie vlogera. Nie wiem, czy mnie teraz widać, czy nie. Nieważne, bo to... Ale to tak trzeba nagrywać. Tak trzeba nagrywać. A co wy myślicie? Samo się nie nagra. <laughs> Jebany trąb. Jedzie jebany następny. Jeże pierdziochu. E, so, sezon. Kurwa, no ja nie umiem mówić. Po prostu ciemno. W zasadzie, że... Jeszcze raz. Na pewno plusów i argumentów przewagi. Kurwa, no nie umiem mówić po polsku. Kurwa, no chrypłem, ja pierdolę. <clears throat> Nie wiem w ogóle co powiedzieć. <sighs> Nie będzie co robić, ta pogoda będzie chujowa.
This is the place for Intas. <laughs>
<laughs> Inta, instant soup. <laughs> Leśnej aurze letniej, leśnej, letniej. Jakiej kurwa letniej? Jest zima! <laughs> Czy to w ogóle ma sens? Wysiadłem na stacji metra Eroilor, była... Kurwa, no potykam się, ja pierdolę, mnie popierdoli z tym nagrywaniem. Czy ten statyw z kamerą nie może sam wrócić do mnie? Ja muszę po niego wracać zawsze. <laughs> Nie ma autopilota, nie ma. Nie wiem, czy tam będzie widać. O, tam. Anna się mnie pyta, jakie tu można ryby złowić. Zacząłem się śmiać, że śledzie. Oczywiście, że nie śledzie. Nie wykąpiecie się w morzu z wiadomych po prostu przyczyn? Nie, tak. Znowu po prostu, kurwa. <clears throat> Nie tak. No teraz idzie karetka. Wynająć sobie jakąś kwaterę. Jedzie kurwa jebane. Kurwa covidioza! Kurwy! I znowu jebana karetka, ty. Kurwy epidemiczne niech się kurwa skończą! Jebane karetki, kurwa, pierdolone covidy, niech się to kurwa skończy ta cała parodia już! Bo kurwa nie ma po prostu... To wkurwia! Jebane covidy, kurwa, jeżdżą tylko w tej we w tej pizdy, karetki. Wypierdalaj już! Odpo- <laughs> Jaki kurde koszlak jestem. Kaszlak. Kaszlaki to mówiło się kiedyś na maluchy, samochody w Polsce. Pamiętacie? Widzimy jezioro. To jezioro nazywa się Lacul
Paltinul.
Paltinul. Okay.
I can tell me.
<laughs> Pierdolę. To jest jeden z pierwszych filmów, jakie nagrywam w nowym roku. Także... Także co? <laughs> Okej.
<laughs> Jedzenie było bardzo dobre, wracamy teraz do domu. Idziemy do samochodu, zaparkowaliśmy sobie tutaj. Kurde, wywróciłbym się. Idę zaraz wyłączyć kiełbasy, żeby się nie spaliły. Ja pierdolę, ja zawsze muszę się pomylić w jakimś takim jednym jebanym słowie i muszę to powtarzać. Dlaczego ja mam taki problem? Idziemy teraz na plac targowy, tutaj na Piazza Rachowa. Bardzo fajne miejsce, do którego mamy blisko i tam mamy taką zaznajomioną, <laughs> zaznajomioną, ale jestem głupi. <sighs> Ale piździ! Na początku chciałem... Kurwa, jebane osy! Kurwa. <laughs> Latarnie się zaświeciły. <laughs> Lata to... Lata, lato. Kurwa, lata to fiut lata normalnie. Lata. Znowu kurwa lata, no. My byliśmy bardzo, bar-, bardzo. Kurwa, nie umiem się wysłowić. <clears throat> Zmierzamy koło... Jest dużo... Nie umiem się kurwa wysłowić. Aczkolwiek... O, kupa fuj. <laughs> Okej, poważnie. Aczkolwiek uważam, że jak... Jak co? <laughs> Another kupa, ja nie mogę. Oni tu chodzą z psami i srają wszędzie, srajniki. A tu są piękne krowie kupy. Jedna kupa, druga kupa. <laughs> Ona się śmieje. <laughs> Ale mi się takie kupy zawsze podobają. To jest taki swojski, wiejski klimat. Tam jeszcze były jakieś... Gdzie są? Tu są. O, tam. Nie wiem, czy to widać tam. Tu gdzieś, gdzieś. Będę robił zoom. Tu, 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 tam. <laughs> Nieważne, nie no, śmieję się, ale fajne. Fajne wiejskie kupy. Krowie. Ważne, żeby powiedzieć, że to są krowie. To jest bardzo ważne. Nie, tak. Kurwa, nie, tak. Do dupy to wszystko.
Imco, husband.
Mhm.
Give me the coffee, husband.
Co, co ci dać?
Kawa.
A kawa, okej.
Kawa po turecku.
Kawa po turecku.
Jaka gorąca! Fierwinty, jaki jup. Ana wygląda jak muzułmanka. <laughs> Na takim stoisku. Jejku, jak widać mi tą głowę. Ktoś znowu idzie. Kurwa. Wypierdalać, no idźcie szybciej. I nagram to zakończenie później. <laughs> E, nie, tak, jak ja to chciałem powiedzieć. No i co dalej? Jeżeli wam się podobał ten film, to go... To go co? Pierdolę. To było wszystko, co chciałem powiedzieć w tym filmie. Mam nadzieję, że nie naraziłem się pewnym <laughs> osobom tym, co tutaj powiedziałem. A nie podoba mi się ten, to zakończenie w ogóle. Które... Nie, tak, które co? Które kurwa co?